Kim jest dla księdza Jan Paweł drugi?
Jest przede wszystkim dla mnie ogromnym autorytetem, świadkiem wiary i świadkiem tego, że wiara jest rzeczywiście radosnym przeżywaniem spotkania z Panem Bogiem.
Y, A jakie wartości utrwaliły się w księdza myślach dzięki papieżowi Polakowi?
No, tych wartości jest wiele, ale chyba najważniejszą jest dla mnie umiłowanie Kościoła. Kościoła, któremu papież oddał całe swoje życie, umiłowanie też człowieka, również tego człowieka bardzo potrzebującego Chrystusa w dzisiejszym świecie. Ojciec Święty doskonale potrafił dotrzeć do każdego z nas.
A jakieś ulubione dzieło papieża?
No, praktycznie każde dzieło jest ulubione, bo, bo jest bardzo głębokie, ale szczególnie lubię wracać do pięknego dialogu Vittorio Messoriego, który przeprowadził właśnie rozmowę z Ojcem Świętym, gdzie stawiał mu pytania na szereg bardzo ważnych, o, o bardzo, szereg bardzo ważnych problemów życia współczesnego Kościoła. I chyba, chyba jest to takie najbliższe mi, mojemu sercu przesłanie Ojca Świętego.
Dziękuję serdecznie za rozmowę. Pierwsze święcie szkoły.
Wiem, że jest drugiego kwietnia.
Tylko tyle?
Nie, wiem, że jeszcze biskup przyjeżdża, jest dużo zaproszonych gości. Młodzież będzie odświętnie ubrana. No i będzie to wyjątkowy dzień dla naszej szkoły.
Wiem o święcie szkoły dość sporo, ponieważ chodzę tu już drugi roczek. Święto szkoły obchodzone jest drugiego kwietnia. Jest to w rocznicę śmierci naszego rodaka Jana Pawła drugiego, który był moim zdaniem dla młodzieży wielkim autorytetem, promował ogromne wartości, które nasza szkoła przekazuje uczniom. Grono pedagogiczne, samorząd szkolny podjął decyzję, że nasza szkoła właśnie będzie pod patronactwem Jana Pawła drugiego. Może związane to jest z tym, że nasza szkoła jest również pod patronactwem Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego Jana Pawła drugiego.
Wiem, że święto szkoły odbywa się drugiego kwietnia. Przyjeżdża do nas biskup i ogólnie jest to bardzo, bardzo duża uroczystość, bardzo ważna dla naszej szkoły. Wiem, że na sali gimnastycznej ma być wystawiony telebim, na którym będzie retrans-, znaczy transmisja właściwie jakiejś mszy, właśnie z udziałem biskupa. No i wszyscy mają być odświętnie ubrani, jak to sama nazwa, naz-, sama nazwa wskazuje, że święto szkoły to tak jak na każde święto, jednak tym strojem musimy to uczcić.
Święto szkoły odbywa się drugiego Kwietnia. No w tym roku czeka nas bardzo y, wzniosła uroczystość y, związana z drugą rocznicą śmierci papieża. Także zapraszamy wszystkich do udziału.
Święto szkoły bardzo poważnie łączy się z Janem Pawłem drugim. Co o nim wiesz?
No był to człowiek Polak, był to człowiek, który został papieżem i na pewno zjednoczył wiele ludzi, nie tylko w Polsce, ale na całym świecie. Bez względu na to, jakie religie wyznawali, ale zawsze umiał połączyć i muzułmanów i był pierwszym, był, był pierwszym papieżem w historii, który y, próbował tak jakby zjednoczyć, znaczy próbował porozumieć się z innymi religiami.
A kim on dla ciebie był?
No na pewno był dla mnie autorytetem i na pewno był człowiekiem, którego warto naśladować i którego postawa chrześcijańska, ale też samego jego życia była, jak już powiedziałem, godna naśladowania.
Bardzo ładnie to powiedziałeś.
Dziękuję serdecznie.
A powiedz mi, co wiesz o Janie Pawle drugim?
Jan Paweł drugi, papież, był człowiekiem bardzo trafiającym do starszych, jak i do młodzieży i uważam, że zjednoczył wiele ludzi za życia, a jeszcze więcej po śmierci.
A kim był dla ciebie Jan Paweł drugi?
No, był człowiekiem, moim wzorem, autorytetem i starałem się, staram się żyć według jego zasad.
Zdecydowanie był człowiekiem wielkiej klasy i mądrości, inteligencji. Mam nadzieję, że młodzież będzie traktowała go jako swój wzór do życia w przyszłości, dlatego że zdecydowanie jest to osoba godna do naśladowania.
Dla mnie Jan Paweł drugi to chyba każdy człowiek na ziemi wie, kim on był. Przede wszystkim był Polakiem, był człowiekiem, był wielkim człowiekiem, był piłkarzem również. Świetnie grał w piłkę nożną. Przyszło mu żyć, urodzić się w niezalekich czasach, ale, ale dał sobie radę. Wcześniej był biskupem krakowskim, został papieżem. Wszyscy go znali, wszyscy go kochali. Niezależnie w sumie od rasy, od wyznania, od wieku, od narodowości. Każdy wiedział, kto to jest. I każdy przyjmował jego nauczanie, nieważne czy wierzył w to, czy nie, ale, ale mówił mądre słowa i był Polakiem.
Dla mnie osobą o niezwykłej wrażliwości na potrzeby drugiego człowieka i niezwykłej tolerancji, a wydaje mi się, że są to dwie cechy, które nam, Polakom w szczególności, są w dzisiejszych czasach potrzebne. Także dla mnie osobą zdecydowanie szczególną.